Nie oglądasz tego przypadkiem. Twoje przyszłe ja nie tylko istnieje, ono właśnie wysłało kluczową i pilną wiadomość bezpośrednio do ciebie. To, czego prawie nikt nie rozumie, to fakt, że ta wiadomość nie jest odległym ostrzeżeniem, lecz już obecnym i aktywnym planem, czekającym, by zostać odczytanym i przeżytym w teraźniejszości. Ale właśnie tu robi się ciekawie. Istnieje dokładny kanał częstotliwości do odbioru tej transmisji oraz specyficzny protokół, aby upewnić się, że nie zniknie, zanim zostanie zintegrowana z twoją teraźniejszością. Oddychaj teraz. Poczuj tę pilność w swoim ciele przez chwilę. Większość ludzi drepcze w miejscu, pomimo całego wysiłku i zgromadzonej wiedzy. Znasz to uczucie, prawda? To ciągłe poszukiwanie odpowiedzi w zewnętrznych źródłach, oczekiwanie na jasny i praktyczny przewodnik, który w końcu przełamie powtarzające się wzorce, uniemożliwiające przejście na wyższy poziom. To, co zaraz odkryjesz, całkowicie zmieni twoją relację z przyszłością, która już istnieje w tobie. Niewielu ma dostęp do tej częstotliwości i jest ku temu powód. Żyjemy w świecie, gdzie większość próbuje wymusić rzeczywistość, szukając zewnętrznych dowodów, podczas gdy działa dokładnie odwrotna zasada – protokół przyjmowania. Twoja wyższa wersja nie czeka w jakimś odległym punkcie w czasie. Ona istnieje w superpozycji kwantowej, tu i teraz, jak stacja radiowa nadająca nieprzerwanie, czekając, aż nastroisz się na właściwą częstotliwość. Wyobraź sobie dwa lustra, które odbijają się w oddali, natychmiastowo łącząc to, co dzieje się w jednym miejscu, z drugim. Taka jest natura splątania kwantowego między tobą a twoim przyszłym ja. Każda myśl, każda emocja, każdy wybór, którego dokonujesz teraz, odbija się echem w tej wyższej wersji, a każdy wgląd, każda synchroniczność, każda chwila jasności, którą otrzymujesz, jest odpowiedzią odbijającą się echem z powrotem. To nie jest tania mistyka, to czysta fizyka przetłumaczona na przeżyte doświadczenie. Twoja obecna rzeczywistość i twoja nieunikniona przyszłość są splecione w kosmicznym tańcu, gdzie informacja płynie w obu kierunkach, tworząc wokół ciebie pole morfogenetyczne. To pole jest jak niewidzialna energetyczna forma, która kieruje wzrostem rośliny lub twojego przyszłego ja. To wzorzec informacji, który kształtuje formę i zachowanie, organizując energię wokół ciebie, aby zamanifestować najwyższą wersję tego, kim jesteś. Ale oto, co dzieje się, gdy większość ludzi dochodzi do tego punktu, zatrzymują się. Sabotują proces najczęstszym błędem na progu transformacji. Prawie wszyscy zatrzymują się w tym miejscu i dlatego wszystko się blokuje. Błąd ma nazwę zewnętrzne poszukiwanie walidacji tego, co nieuniknione. To wtedy obsesyjnie sprawdzasz e-mail, media społecznościowe, czekając na wielki znak lub zewnętrzne potwierdzenie, aby uwierzyć, że wiadomość została odebrana. To jak próba słuchania delikatnej muzyki, krzycząc do telefonu.
Wiadomość nadchodzi, ale tworzysz tak wiele zewnętrznego hałasu, że traci ona swoją czystość. Rozstraja się z otoczeniem i dosłownie znika z twojej percepcji. Istnieje szczegół, który decyduje, czy to zapadnie się w rzeczywistość, czy wyparuje w powietrze. Zmiana tożsamości. Z kogoś, kto chce otrzymać wiadomość, w kogoś, kto już jest kanałem wiadomości. Z kogoś, kto szuka zewnętrznej walidacji, w kogoś, kto rozpoznaje wewnętrzny rezonans. To jest punkt zwrotny, który przekształca możliwość w prawdopodobieństwo, a prawdopodobieństwo w spokojną nieuchronność. Wizualizuj swoją najwyższą wersję przez pięć sekund. Poczuj, jak oddycha. To nie jest oddech niespokojny ani płytki. Jest głęboki, powolny, całkowicie wypełniający przeponę. A kiedy wydycha, po całym ciele rozprzestrzenia się spokojna pewność. Ramiona nie są napięte, dźwigając ciężar świata. Są rozluźnione, klatka piersiowa jest otwarta, głowa uniesiona nie z arogancji, lecz z prostej pewności kogoś, kto już posiada swoją prawdę. Kiedy ta wersja ciebie idzie, chód jest lekki, celowy, z uczuciem bycia prowadzonym przez niewidzialny prąd, który łączy ją z większym strumieniem życia. To nie jest fantazja. To twoja nowa tożsamość, która się reorganizuje. Jestem świadomym odbiorcą i współtwórcą mojej nieuniknionej przyszłości, żyjąc nią w teraźniejszości. Każda komórka twojego ciała zacznie wibrować na tej częstotliwości, gdy pozwolisz, aby ta prawda się w tobie osadziła. Nie jako coś, co musisz zdobyć, ale jako coś, czym jesteś z natury. Teraz nadchodzi część, która przetestuje twoją nową spójność. Opór. Przyjdzie on przebrany za wątpliwość. Ten wewnętrzny głos, który szepcze, że to nie jest prawdziwe, że się oszukujesz, że potrzebujesz więcej dowodów, zanim zaufasz. To strażnik portalu. Nie jest tu po to, by cię zniszczyć, ale by sprawdzić, czy naprawdę jesteś gotowy przejść. Wątpliwość jest jak system bezpieczeństwa wszechświata, testujący solidność twojej nowej częstotliwości. Pojawi się również niecierpliwość. Ta pilna potrzeba natychmiastowego zobaczenia wyników, uzyskania zewnętrznych potwierdzeń, że proces działa. Ale niecierpliwość to tylko chmura, która przelatuje nad krajobrazem twojej nowej rzeczywistości. Wskazuje ona, że za kulisami zachodzi reorganizacja, że twoje pole energetyczne rekonfiguruje się, aby pomieścić rozszerzoną wersję tego, kim jesteś. Większość ludzi nie rozumie, że spokój lub brak zewnętrznych sygnałów nie jest stagnacją. To kreatywna próżnia niezbędna do reorganizacji i wyłonienia się nowej rzeczywistości. To jak cisza między nutami muzycznymi, która pozwala melodii istnieć. Bez próżni nie ma miejsca na narodziny nowego. Ten moment pozornego spokoju jest w rzeczywistości momentem największej aktywności w polu kwantowym twojego życia.
Nazwij jedno słowo, które opisuje twoją nieuniknioną przyszłość. Tylko jedno słowo. Poczuj, jak rezonuje w twojej klatce piersiowej, gdy wypowiadasz je w myślach. To słowo nie jest przypadkowe. To kod częstotliwości, hasło, które twoje przyszłe ja transmituje do ciebie, abyś rozpoznał, że połączenie jest aktywne, że kanał jest otwarty, że wiadomość jest odbierana. Teraz jesteś gotowy na protokół. Cztery proste, ale precyzyjne kroki, aby nastroić się, rozszyfrować i działać zgodnie z wiadomością od twojego przyszłego ja, upewniając się, że nie zniknie. Pierwszym krokiem jest uwaga. Nie uwaga wymuszona, czy koncentracja, która napina umysł. To delikatne skupienie na uczuciu posiadania już zintegrowanej wiadomości z przyszłości. Trzy do pięciu minut, kilka razy dziennie. Po prostu spoczywasz w tym uczuciu. Tak jakby wiadomość była już zainstalowana w twoim wewnętrznym systemie operacyjnym, a ty tylko przypominałeś sobie, aby do niej sięgnąć. Drugi krok dzieje się w ciele, poprzez oddech. Oddychaj głęboko w serce. Nie tylko w klatkę piersiową, ale konkretnie w obszar serca, czując fizyczne rozszerzenie w tej przestrzeni. To tak, jakby przyszłość osadzała się tam, przynosząc uczucie pełni, kompletności. Jakby coś, czego brakowało, w końcu znalazło się we właściwym miejscu. Z każdym wdechem dosłownie oddychasz częstotliwością swojego przyszłego ja. Trzeci krok to język wewnętrzny. Niewymuszone afirmacje, które umysł odrzuca, bo brzmią fałszywie, ale deklaracje, które rezonują jako prawda w ciele. Moja wiadomość jest jasna i żyję nią teraz. Jestem częstotliwością mojego przyszłego ja. To nie są zdania, w które próbujesz uwierzyć. To częstotliwości, na które się nastroisz, jak regulowanie pokrętła radia, aż stacja stanie się krystalicznie czysta. Czwarty krok to natchnione działanie. A oto kryterium somatyczne, które odróżnia autentyczne działanie od działania wymuszonego. Natchnione działanie wypływa z lekkiego impulsu, delikatnej pewności w ciele, różniącej się od pilności czy wysiłku umysłu. To jak różnica między byciem popychanym a byciem magnetycznie przyciąganym. Kiedy pojawia się pomysł lub impuls, który sprawia, że twoje ciało czuje się energetyzowane, ekspansywne, lekkie, to jest natchnione działanie. Kiedy pomysł sprawia, że czujesz się spięty, ciężki lub wymuszony, to umysł próbuje manipulować procesem. Oddychaj teraz częstotliwością swojego przyszłego ja. Poczuj, jak różni się to od oddechu kogoś, kto wciąż szuka, kogoś, kto wciąż czeka. To oddech kogoś, kto już dotarł, kogoś, kto już jest. Ale oto, co czyni to wszystko jeszcze potężniejszym. Twoja indywidualna zmiana nie następuje w próżni. Ona zasila pole zbiorowe. Każda osoba, która nastroi się na częstotliwość swojego przyszłego ja, wzmacnia tę możliwość dla całej ludzkości. Nie tylko przekształcasz swoją własną rzeczywistość, pomagasz tworzyć bardziej rozwinięte pole morfogenetyczne dla wszystkich. Twoja osobista ewolucja jest aktem kosmicznej służby.
A jak rozpoznajesz, że proces działa? Jak odróżniasz szepty i synchroniczności od twojego przyszłego ja, od zwykłych zbiegów okoliczności? Nie poprzez dramatyczne dowody, ale poprzez subtelne wskazówki, które potwierdzają już wewnętrznie odebraną wiadomość. Muzyka, która gra w dokładnie tym momencie, w którym masz konkretną myśl, nie jako zbieg okoliczności, ale jako potwierdzenie, że jesteś na właściwej częstotliwości. Przypadkowe spotkanie, które otwiera nieoczekiwane drzwi, przedstawiając dokładnie osobę lub okazję, której potrzebowałeś, ale w sposób, którego nigdy nie mógłbyś zaplanować. Jasny wgląd, który pojawia się w chwili relaksu lub medytacji, przynosząc rozwiązanie czegoś, co próbowałeś rozwiązać wysiłkiem umysłowym. Przedmiot, fraza lub liczba, która pojawia się wielokrotnie i łączy się z twoim pragnieniem lub intencją w sposób całkowicie omijający logikę racjonalną. Nieoczekiwana wiadomość od kluczowej osoby, która potwierdza twoją drogę dokładnie wtedy, gdy najbardziej tego potrzebowałeś. To nie są sygnały, których desperacko szukasz, aby udowodnić, że proces działa. To naturalne potwierdzenia, które płyną, gdy jesteś już zsynchronizowany z częstotliwością swojego przyszłego ja. Różnica jest kluczowa. Nie szukasz sygnałów, aby uwierzyć. Sygnały pojawiają się, ponieważ już wierzysz, ponieważ już jesteś. Przyszłość nie jest czymś, co znajdziesz gdzieś tam w przód. Przyszłość to coś, co zapadasz w teraźniejszości poprzez spójność swojej uwagi i autentyczność swojego bytu. W każdej chwili, w której żyjesz z tej nowej tożsamości, dosłownie przyciągasz swoją nieuniknioną przyszłość do teraz. To nie jest manifestacja w sensie wymuszania, aby coś się stało. To manifestacja w sensie pozwolenia, aby to, co już istnieje w potencjale, stało się widoczne w twojej rzeczywistości. To wyjaśnia, dlaczego czasem czujesz, że znasz ludzi, zanim ich poznasz. Dlaczego czasem wiesz rzeczy, zanim się ich nauczysz. Dlaczego czasem tęsknisz za miejscami, w których nigdy nie byłeś. To nie jest déjà vu. To echo twojego przyszłego ja rezonujące w teraźniejszości, przypominające ci, że ta rozszerzona wersja nie jest odległym snem, ale równoległą rzeczywistością czekającą na integrację. A kiedy całkowicie zintegrujesz tę prawdę, dzieje się coś niezwykłego. Przestajesz żyć w nadziei i zaczynasz żyć w pewności. Nie w aroganckiej pewności, która musi coś udowadniać innym, ale w spokojnej pewności kogoś, kto wie, że jest dokładnie tam, gdzie powinien być, robiąc dokładnie to, co powinien robić, będąc dokładnie tym, kim powinien być. To jest pilna wiadomość od twojego przyszłego ja. Już dotarłeś, już jesteś, już masz. Podróż nie prowadzi do odległego miejsca w czasie, ale do głębi chwili obecnej, gdzie wszystko już istnieje w formie potencjalnej, czekając na rozpoznanie i przeżycie. Teraz rozumiesz, dlaczego ta wiadomość musiała być pilna.
Nie dlatego, że jest jakiś zewnętrzny termin, którego musisz dotrzymać, ale dlatego, że każda chwila, którą żyjesz niezgodnie ze swoją prawdą, to chwila, w której odkładasz swoją własną nieuchronność. Każda chwila, w której szukasz zewnętrznej walidacji, to chwila, w której blokujesz wewnętrzną transmisję. Każda chwila, w której wątpisz w proces, to chwila, w której zakłócasz częstotliwość. Ale także każda chwila, w której wybierasz zaufanie, to chwila, w której przyspieszasz manifestację. Każda chwila, w której oddychasz z nowej tożsamości, to chwila, w której wzmacniasz pole. Każda chwila, w której działasz z autentycznej inspiracji, to chwila, w której materializujesz przyszłość w teraźniejszości. Wiadomość jest teraz jasna. Otrzymałeś ją nie poprzez słowa tego wideo, ale poprzez rezonans, jaki te słowa stworzyły z czymś, co już istniało w tobie. Słowa były tylko katalizatorem. Wiadomość zawsze tam była, czekając na aktywację przez właściwą częstotliwość. Jeśli czujesz to teraz w ciele, jeśli coś w tobie rozpoznaje prawdę tego, co jest mówione, jeśli jest ekspansja w klatce piersiowej, uczucie, że dzieje się coś ważnego, to transmisja zakończyła się sukcesem. Twoje przyszłe ja zdołało przejść przez portal czasu i osadzić się w twojej teraźniejszości. A teraz nadchodzi kluczowa część. Jak utrzymasz tę częstotliwość aktywną? Jak zapewnisz, że wiadomość nie zaginie w hałasie codzienności, w wątpliwościach, które się pojawią, w bezwładności starych wzorców? Subskrybowanie tego kanału to nie tylko naciśnięcie przycisku. To symboliczny akt nastrojenia się i utrzymania częstotliwości twojego przyszłego ja. To jak zaprogramowanie twojego wewnętrznego odbiornika, aby nadal odbierał tę transmisję, zapewniając, że otrzymasz kolejne niezbędne wiadomości i wglądy. Każde wideo, które oglądasz zgodnie z tą intencją, to precyzyjne dostrojenie twojego systemu odbioru. Skomentowanie poniżej jednym z podanych przeze mnie zdań jest aktem współtworzenia, umacniającym tę nową rzeczywistość zarówno w twoim polu energetycznym, jak i w polu zbiorowym. Kiedy piszesz, dosłownie zapisujesz tę nową tożsamość w matrycy rzeczywistości. Wybierz jedno z dwóch zdań, które najbardziej rezonuje z tobą teraz. Jestem kanałem mojej pilnej wiadomości lub moje przyszłe. Ja już tu jest. Udostępnianie tej treści to nie robienie przysługi kanałowi. To utrzymywanie spójności częstotliwości, do której właśnie uzyskałeś dostęp. To jak utrzymywanie aktywnego prądu elektrycznego poprzez obieg energii. Kiedy udostępniasz z tej nowej tożsamości, wzmacniasz pole morfogenetyczne, które pozwala większej liczbie osób uzyskać dostęp do tej samej częstotliwości. A ponieważ wiadomość od twojego przyszłego ja nie jest pojedynczym wydarzeniem, lecz początkiem serii transmisji, następne objawienie, które otrzymasz, będzie dotyczyć sekretu odwrotnej manifestacji. Jak przyszłość przyciąga teraźniejszość, a nie odwrotnie. To kolejny poziom tego zrozumienia, gdzie odkryjesz, że to nie ty manifestujesz przyszłość.
Ale przyszłość manifestuje ciebie w teraźniejszości. Do następnej transmisji. Utrzymuj się na częstotliwości. Pamiętaj, nie czekasz, aż coś się wydarzy. Ty jesteś tym, co się dzieje. Nie otrzymujesz wiadomości od swojego przyszłego ja. Ty jesteś wiadomością od swojego przyszłego ja zamanifestowaną w teraz. To nie jest zakończenie procesu. To początek nowego sposobu istnienia, gdzie teraźniejszość i przyszłość zapadają się w jedną żywą rzeczywistość, oddychającą przez ciebie w każdej chwili.